Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii, gdzie gramy tutaj Cristiano Ronaldo Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Jest to jego ostatnie Euro w karierze, więc prowadzimy właśnie tutaj jego karierę, jego, to można powiedzieć, przygodę tutaj na Euro i zobaczymy, co da radę zrobić. Czy dam radę wygrać tutaj Euro, czy jednak Cristiano Ronaldo na swoim prawdopodobnie ostatnim Euro nie wygra. Jednak zobaczymy, zobaczymy. Pierwszy odcinek był dobry, bo wygraliśmy trzy jeden z Czechami, strzeliliśmy też dwie bramki, więc indywidualnie i zespołowo to był naprawdę bardzo dobry początek tego Euro. Dzisiaj mamy Turcję, a więc, e, spodziewałem się właśnie, że oni będą naszymi największymi rywalami tak z, z tej grupy, więc fajnie byłoby ich tutaj odprawić, mieć sześć punktów, mieć już spokojną głowę, jeśli chodzi o awans. Też na pewno jeszcze, póki pamiętam, na początku odcinku chciałem powiedzieć, że kto, kto widział, to widział na karcie społeczności post, a kto nie, to nie widział i może nie wie, że założyłem własną ligę Fantasy Football z Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery i ukrywam, że pierwszy raz robię w ogóle jakąkolwiek właśnie taką Fantasy Football ligę. Dość popularny jest Fantasy Premier League, ale jakoś nigdy tego nie robiłem, e, jeśli chodzi o właśnie tutaj na kanale, a teraz zrobiłem na to Euro, bo sobie pomyślałem, że czemu nie, jest to na pewno spoko, e, fajna zabawa. Zwłaszcza też ten turniej nie trwa jakoś mega długo, bo jednak Premier League trwa cały sezon, więc ja nie ukrywam, że nieraz próbowałem tam indywidualnie robić, ale zawsze po kilku kolejkach już zapominam o tym, a tutaj to nie trwa długo, więc, e, więc jest to spoko. A więc jeśli ktoś chce dołączyć, to myślę, że zostawię, albo tutaj zostawię kod do dołączenia do ligi, albo możliwe, że jeszcze zrobię jeden post, taki jeszcze właśnie jeden jutro, może nie jutro, a w sumie w ten dzień, bo ja nagrałem to, ja nagrałem to trzynastego, a film będzie wrzucony oczywiście czternastego, więc możliwe, że właśnie czternastego w ten sam dzień tego filmu, możliwe, że to będzie inny post na społeczności odnośnie tego kodu, jaki trzeba, jaki trzeba tam, e, wpisać, żeby dołączyć do tej ligi, więc jeśli ktoś chce, to może. Jest to, myślę, taka spoko, fajna zabawa. Ma się tam sto milionów budżetu i piętnastoosobowy skład się, e, tam zbiera, wybiera się oczywiście i potem, e, pa-, bazując na tym, jak zawodnicy sobie radzą, to dają, jakby nabijają punkty i wtedy właśnie, można powiedzieć, e, rywalizuje się z innymi osobami z ligi i kto ma najwięcej punktów, ten wygrywa, więc jest to spoko, fajna, myślę, że rzecz, kto chce właśnie może dołączyć, a teraz myślę, że już możemy właśnie przechodzić do tego meczu z reprezentacją Turcji, a więc zobaczymy, czy tutaj też Cristiano Ronaldo zaliczy bramki, a czy co najważniejsze, czy Portugalia da radę tutaj wygrać z reprezentacją Turcji. No i możemy przechodzić do tej drugiej kolejki w fazie grupowej Euro.
I możemy startować nasi rywale. To zaczynam ze środka i zaczynamy. Druga kolejka fazy grupowej. Turcja wygrała z Gruzją, my wygraliśmy z Czechami i zobaczymy, kto tutaj da radę wygrać. No chyba że będzie remis. Remis też jest realną opcją, ale liczę, że dam radę wygrać, bo wiem, że jesteśmy w stanie to zrobić. Kadzioglu. Podaję tutaj do Güllera. Arda Güler nie strzela. Podaję do tyłu jednak. Jeszcze Yilmaz. To jest chyba Kenan Yilmaz? Ten młody gracz Juve chyba? Albo inny Yilmaz, bo w sumie Yilmaz to jest takie nazwisko, mam wrażenie, dość popularne w Turcji. Müller teraz przy piłce. Nuno Mendes, dobra, mamy piłkę. Pierwsze pięć minut ataku Turcji już zakończone. A dobra próba, dobry pomysł, ale nie udało się niestety. Dobra, przejęcie tutaj. No i to może być kontra dla nas. Tak właśnie to podanie niestety nie było za dobre w moim wykonaniu. Chciałem troszeczkę, żeby to było, żeby to było mocniejsze jednak. Piękna piłka tutaj. Jeszcze tutaj powalczmy o tą piłkę. Jeszcze jesteśmy tutaj w razie czego, jeśli chciałby podać. Out dla nas. Kolejny out. To chyba była próba, tak. Udało się jeszcze tutaj wyskoczyć. Szkoda, że nie sfaulowali na karny. Ronaldo jeszcze odda strzał, blok niestety tego obrońcy tutaj. Piłka chyba przyblokowana od nas, tak się odbija od nas właśnie, chyba, ale i tak trafia pod nogi tutaj tureckich graczy. Pięknie, Paulinho przyjmuje piłkę, dobra. Rafael też dostanie dobrą piłkę na skrzydło. Rafael podaje do nas. Oj, za bardzo, niepotrzebnie miałem akurat przyspieszenie. Jakbym nie trzymał właśnie R dwa, to, to przyjęcie i ten skręt byłby dużo lepszy. Szkoda, szkoda, to była pierwsza taka naprawdę sytuacja, która mogła nawet się skończyć i może nawet powinna się skończyć bramką tutaj. Güler, młody turecki tutaj gracz Realu Madryt przy piłce był, a teraz oddaje jednak do Kadzioglu. To chyba gracz Fenerbahce, jeśli nie mylę, to jest strzał. Czechy chyba strzały jako pierwsze w meczu z Portugalią tutaj z nami, więc mam nadzieję, że się nie powtórzy ponownie ta sytuacja, że znowu rywal będzie strzelał jako pierwszy. Jeśli chodzi o główki, ciężko pobić Ronaldo tutaj na pewno. Mulder ma troszkę miejsca, trzeba do niego tam podejść.
Jedno takie dobre przejęcie piłki to na przykład i byłoby byłaby mega kontra. Jeszcze możemy potencjalnie powalczyć. Palhinha jakby tam piłkę przejął. To naprawdę ten gracz z Turcji prowadził sobie tam piłkę tak przy nodze, że naprawdę jakby prosił się o to, żeby mu zabrać tą piłkę i żeby była dobra kontra. Niestety się tego nie udało zrobić. Ja bym chciał tutaj potencjalnie troszkę pójść dalej, bo chciałbym, nie ukrywam, pójść na kontrę jakąś. Ale to właśnie, piłka idzie, idzie na mnie. Akurat czemu oni muszą w tamtą strefę, gdzie Ronaldo jest? Nie wiem, szkoda akurat. Bo właśnie mógłbym wyjść i mógłbym atakować tam. Podawałem już, za bardzo popatrzyłem na górę, podawałem niecelnie, dobra. To nic, jeszcze mam piłkę. Podanie do nas może tam, Palhinha, dobra, jeszcze przedłużmy to. To jest chyba Ricardo Horta. Próba podania do Bernardo się tutaj nie udało, może troszeczkę mocniej trzeba było to podać, z drugiej strony tam bramkarz mógł wtedy wyjść, więc ciężko to było tak łatwo tutaj dostarczyć. Pół godziny za nami, tutaj na, na razie mam cały czas ten remis zero zero. Czy teraz będzie zmiana wyniku? Na szczęście nie. Rafael. Ta próba podania nie była najlepsza, jeszcze prawie tutaj ścięliśmy tego gracza. Strzał przyblokowany, piłka wybita. Jeszcze tutaj powalczmy i jeszcze tam położyliśmy na ziemię. Szkoda, szkoda, że Cristiano stracił równowagę. Bo abyśmy się utrzymali na nogach, no mogło być ciekawie to na pewno. Piłka nasza tutaj, Nuno Mendes, super. Mam wrażenie, że Bruno mało widziałem dzisiaj. Czy w ogóle Bruno gra właśnie? Naprawdę ja bym, nie, ja bym go nie widział w ogóle na boisku. A jest tam, dobra, jest tam ósemka, ale naprawdę właśnie tak już mówiłem, dosłownie nie widzieliśmy się zbytnio, można powiedzieć, z Bruno tutaj. Próba dobra, na pewno była to dobra próba. Dobry pomysł ogólnie też właśnie. A coraz bardziej zapowiada się, że po pierwszej połowie będziemy mieli tutaj remis. A więc jak jakieś bramki mają paść, no to prawdopodobnie będą padać w drugiej połowie. Yilmaz ma miejsce, niestety za dużo ma miejsca. Ma strzał, na szczęście na gola. Za dużo miejsca tutaj na pewno miał. Chciałbym naprawdę tutaj mieć szansę uciec. No ale nie uda się. Naprawdę, dać mi piłkę tutaj na kontrę, to byłoby... Mogło być pięknie. No właśnie z drugiej strony to jest ten problem, że akurat, akurat i stoję tu, gdzie oni cały czas grają. Czemu nie mogą podać bardziej do środka tam? Za każdym razem tutaj, w naszą stronę. Wybita piłka ponownie. Koniec pierwszej połowy. Szkoda też, że była to końcówka pierwszej połowy. zero zero jak na razie. Jedna może była tam taka sytuacja, w której sobie tak myślę, że mogliśmy, po, po której mogliśmy prowadzić. Czechy prowadzą jeden zero z Gruzją tam, więc no dla nas, będąc szczerym, tak jakby myślę, że żaden z takich, z tamtych wyników nas nie interesuje, bo wydaje mi się, jestem dość spokojny o, o i tak awans. Prawie tutaj zabraliśmy piłkę.
Na pewno ciężej z Turcją. Powiem, że Czechy nam strzeli w pierwszej połowie, to i tak nie nazwam tego fartem, ale myślę, że i tak Turcja przez to, co pokazuje, jakby ciężej jest z nimi. Między innymi defensywa jest na pewno lepsza na razie niż reprezentacja Czech miała. Cancelo. Chciałbym, żebyś podał piłkę. Napra- naprawdę nie traćmy czasu na takie tracenie. To jest za, za duże tracenie czasu, właśnie tak rozgrywanie tej piłki i czekanie. Zamiast właśnie pójść naprzód. Cristiano Ronaldo pędzi naprzód. Rafael. Bruno Fernandes. Nie będzie niestety nic z tego. Jeszcze Rafael bie-, biegnij tam. Też tutaj szkoda tego. Nuno Mendes musi być na obronie. Możesz tak uciec naprzód. Dobrze, Daniel Pereira? Nie? Faulował? Nie, naprawdę. Według mnie to jest naprawdę dość, dość miękkie to było, że chcieli dać to jako faul i tylko, że zastosowali przywilej korzyści akurat, ale naprawdę coś takiego, no nie. Nie widziałem tam, że był faul jakikolwiek. Nuno, pięknie. Jeszcze Rafael znaleziony tutaj. A, już każdej piłki nie ma do nas, ale to nic. Jeszcze podanie tutaj może od razu. Piękna akcja, ale my strzelamy prosto bramkarza. Wow. To było piękne. Poprosiłem piłkę i podał mi perfekcyjnie, ale naprawdę nie mam... Nie wiem jak. Naprawdę nie wiem jak ja wycelowałem bramkarza. Aj, piłka, ale to out będzie dla nich. Naprawdę nie mam pojęcia, jak to się wydarzyło. Strasznie tak mi będzie szkoda. Jeśli przegramy, to mi... Jeśli znaczy zremisujemy, czy przegramy, to będzie mi to strasznie, będzie mi tego szkoda. Bruno. Oj, tutaj to <laughs> niezbyt miało jak to zrobić. Ta sytuacja niezbyt się mogła udać. Palhinha ładnie, bardzo ładnie tutaj. Bernardo powinien mi niżej schodzić. Tam liczyłem, że mi pójdzie. Jakby mi poszedł tam, gdzie chciałem, myślę, że ta akcja miałaby większy potencjał niż jak poszedł tam właśnie, gdzie on jakby wyruszył. Tam bardziej prosto, tak? Bernardo. Podaj na dół. Podanie by się przydało. Myślałem, że będzie to bardziej do Bernarda najpierw, a potem do mnie potencjalnie. Bernardo bez strzału. Niestety bez strzału traci piłkę. A ja się cofam do obrony, po prostu nie chcę im pozwolić na to, żeby atakowali. Jakby nie chcę, chcę jak najszybciej im zabrać piłkę i jak najszybciej atakować. Dlatego ja się właśnie cofam dosłownie na obronę.
Niestety daje radę przejść z tą piłką. Potrzebuję takiego jednego od nich błędu. Jeden błęd, jeden błąd, który może e, rozpocząć tutaj kontrę. Czegoś takiego naprawdę potrzebuję. Tracimy za dużo czasu. To jest, to już jest za dużo czasu straconego, naprawdę. Jakby my musimy atakować szybko, bo to musi być szybkie. Nie możemy tracić tyle czasu. Ale to powinno być... Znowu jakby mnie mylą. Czemu jakby bardziej... Cristiano powinien być bardziej od kończenia, a ja, oni mi dają piłkę, jakbym to ja miał szukać asysty. Rafael. Znaleziony. Strzela. No, była i gorsze próba na pewno. Rafael, gdzie ta piłka jest podana? Jakby ja podaję do Rafaela, ta piłka nie jest podana do niego. Cristiano Ronaldo przy piłce. Cristiano Ronaldo, Rafael strzela, Rafael trafia w końcu. Cristiano Ronaldo, bardzo dobry tam rajd do pola karnego. Świetnie znaleziony Rafa i mamy w końcu prowadzenie. Naprawdę jak dobrze, bo żałowałbym bardzo tego, jakbyśmy nie wygrali, zwłaszcza tej mojej sytuacji, zwłaszcza tej sytuacji, którą miał Cristiano, gdzie to <laughs> mieliśmy praktycznie całą bramkę, ale jakimś cudem wycelowałem tego bramkarza. A dobrze, Rafa teraz strzela, więc mam nadzieję, że nie będę musiał tego rozpamiętywać. Wiadomo, że indywidualnie będę to rozpamiętywał, bo powinienem mieć bramkę, ale szczerze wolę tutaj po prostu wygrać. To jest dla mnie najważniejsze. Nieważne, czy strzelę jedną bramkę, czy dziesięć na tym turnieju, po prostu chcę wygrać i to jest najważniejsze. Myślę, że taki też mindset ma na pewno Cristiano. Jego na pewno, jak wiadomo, że jakby wiadomo, że to jest zawodnik, który też indywidualne rekordy są dla niego mega istotne, na pewno. To nie można powiedzieć, że nie, ale myślę, że na pewno też mogę powiedzieć, że najważniejsze jednak są dla niego wyniki zespołu, więc jakby wiadomo, że najważniejsze jest dla niego, żeby wygrać Euro. Ale ta próba pana wydawało się, że damy radę, ale jednak za dużo tych graczy było tutaj tureckich. Trzeba teraz właśnie dobrze się bronić też, trzeba umieć, na przykład ja też będę właśnie schodził na obronę. Rafael, Rafael i to nie jest gol niestety, ale będzie za to rożny jeszcze. Cristiano Ronaldo, gola nie ma. Ronaldo strzela, Cristiano Ronaldo ma dobrą tutaj okazję, gola nie ma. Cristiano Ronaldo nie ma gola znowu, znowu dobrze tutaj bronią.
O, szkoda tego Rafa, że to tak rozegrał, ale to nic. Wygrywamy jeden zero. Nie był to najlepszy nasz występ, nie był to dobry występ w naszym wykonaniu. To jest fakt, ale najważniejsze, że wywozimy stąd trzy punkty z tego spotkania, to jest dla nas najistotniejsze. Arda Güler ma game face, a nie wiedziałem szczerze o tym. Ale nie wiedziałem, zwykle tacy młodzi gracze nie mają aż tak często game face'a na pewno. Pamiętam, że Pedri dość długo nie miał game, game face'a. Czechy jeden zero wygrały, dobra. Czechy, Turcja w następnym meczu, więc my... Po, no znaczy w sumie powiem tak, my wygraliśmy z Turcją, my wygraliśmy z Czechami, więc cokolwiek się wydarzy, my kończymy na pierwszym miejscu, bo jeśli na przykład załóżmy, że przegramy z Gruzją, to tak na przykład Turcja wygrywa, mają sześć punktów, my ich pokonaliśmy, więc liczy się bezpośredni wynik z tego, co czytałem, w takich właśnie momentach jest tyle samo punktów. Jeśli Czechy wygrają, to samo, my wygraliśmy z nimi, więc tak trzeba kończymy na pewno na pierwszym miejscu, ale mecz zamknięcia, można powiedzieć, grupy. Mecz, w którym fajnie byłoby tak rozgromić Gruzję, z tego względu, że fajnie byłoby tak zrobić, żeby pokazać siłę, że jesteśmy tutaj, bo ten mecz z Turcją nie pokazał siły. Ten mecz z Czechami był dobry, ten mecz z Turcją nie był za dobry, więc musimy pokazać wszystkim tutaj, nawet sobie też musimy pokazać, właśnie nam musimy sobie pokazać, że jesteśmy w stanie to zrobić, że jesteśmy w stanie wygrać, a na razie nie gramy na drużynę, która aż tak jest e, pewna może zwycięstwem, tak powiedział. Nie wygląda na pewno na najlepszą drużynę na tym Euro, zakładam, ale jeśli pokonamy tak mocno Gruzję, jakie pięć cztery bramki na przykład byśmy im władowali, to byłoby na pewno taki, takie, no nie wiem, jakby pewność się na pewno byśmy nabrali. A teraz myślę, że będę kończył, więc przypominam o tym, jeśli ktoś chce, może oczywiście dołączyć do tej właśnie ligi w ten Fantasy Football. Jeśli właśnie nie zapomnę, to będzie ten kod i może link też do, do tego właśnie. A jak nie, to możliwe, że właśnie będzie na społeczności też post o tym. No a teraz będę kończył. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!